Drugie rozważanie. List Pana Boga do nas i przyjście do Boga z pomocą. Czy wciąż wątpisz? Bo pani Agnieszka z tymi orędziami bardzo ci cierpiała. Kiedy usłyszała to, to moje o in vitro, to nie mogła spać całą noc. Czy wciąż wątpisz? To, co mówię, pyta się Pan Bóg. Panie, powiedz mi wprost, jaka jest Twoja wola. Nie wątpię, tylko w głowie mi się to nie mieści i wiem, że konsekwencje tego, czego działania in vitro będą straszne. Dlatego chcę mieć pewność, że Twoje słowa znaczyły dosłownie to, co podejrzewamy. Bo ja taką analizę wyciągnąłem z piątego przykazania, rozumiecie? Że Bóg jest, wtedy wam pamiętacie, powiedziałem po raz pierwszy, rzucam akademicką, akademickie pytanie, czy Bóg chce in vitro i czy jest dusza? To było przed laty, rozumiecie? To rzuciłem wam to hasło akademickie, żeby nikt nie oskarżał. Na zmartwychwstaniu powiedziałem, z grubej rury mam sądy. To jak myślicie, po tych kazaniach ile będzie sądów? Dlatego chcę mieć pewność, pyta się Pana Matka Boża, Pan, że Pani Agusia, Pana Boga, że Twoje słowa znaczyły dosłownie to, co podejrzewamy. Pana Łukaszka proszę, jak robisz przy ołtarzu, tak ucinaj, żeby na ołtarzu nie było dużo wosku. Jakbym robił konkurs w ciemno i podchodził, kto obcinał świeczki i robił porządek przy tym, to ja powiem w ciemno, pan Łukaszek. Konsekwencje tego są tak straszne, że nie możemy się domyślać. Musimy mieć pewność, co chciałeś powiedzieć. W tej chwili wymusza pani Agnieszka od Pana Boga, by powiedział, że nie dam duszy. Nie daję duszy. Ciebie, człowieku, który masz duszę, można nazwać homo sapiens. Tego z probówki co najwyżej homo animalis, człowiek zwierzę. Homo animalis, człowiek zwierzę. Mam tu wśród was jedną z nauczycielek w przedszkolu, ona wie, co to znaczy dziecko z probówki. Jak się ono zachowuje, jakie jest inne od wszystkich innych.
Tylko takich doświadczeń nie można publicznie mówić, bo wylatujesz z pracy i masz sąd. Bóg Ojciec odpowiada pani Agnieszce. Moje dziecko, powiedziałem dokładnie to, co chciałem. Produkowanie ludzi bez dusz jest zbrodnią przeciwko Bogu. In vitro jest zbrodnią przeciwko Bogu. Dzieci, jest to produkowanie ludzi, nie jest to stwarzanie. Te osoby nie mają duszy, nie mają prawa do chrztu, komunii świętej, bierzmowania. Kapłani was oszukują, bo dopuszczają te dzieci. Produkowanie ludzi bez dusz jest zbrodnią przeciwko Bogu. Czyli, moi drodzy, macie przed sobą produkt. Tak trzeba nazwać to dzieło. Macie przed sobą homo animalis, człowiek zwierzę. Dramatyczne, bolesne te słowa. Wiem, jakie są konsekwencje tych słów, ale dziś wam to muszę powiedzieć, bo sąd suski wydał wyrok na Boga. Ja w tej chwili jako kapłan katolicki występuję w obronie praw Boga, nie moich. Dzieci kazaliby pracę społeczną, przyjąłbym, ale grzywna na, konie, na konto morderców, dzieci, to jest ubliżenie mojej ludzkiej godności i wolności wiary. To tak jakby mi kazali dawać pieniądze na konto hitlerowców czy komunistów. Bo jedni i drudzy mordują i drudzy też mordują. Ci trzeci z in vitro są najgorsi, bo zniszczą cywilizację ludzką. To będzie koniec człowieczeństwa na ziemi. Dlatego przypominam wam jeszcze raz ten kawał. Jantek miał syna, który się go pytał. Tata, ty się skąd tu wziąłeś? Ojciec udaje głupka, mówi, Stasek, o co ci chodzi? Powiedz mi, tata, skąd się ludzie wzięli? Bóg ich, synu, stworzył. Tata, wiesz co? No co? Mama gadała, że my od małpy pochodzimy. Synu, mama mówiła o swojej rodzinie, ale nie o naszej.
Więc powtarzam publicznie, sądom Rzeczpospolitej produkowanie ludzi bez duszy jest zbrodnią przeciwko Bogu. I muszę poruszać te kwestie wiary i religii, a konstytucja mi do, zezwala na wolność sumienia i wyznania. Wyrok sądu w Suchej jest zaprzeczeniem tego, co mówi konstytucja. A drugi argument? Pokazałem pani sędzi książkę wydaną przez Ministerstwo Sprawiedliwości w Polsce obecnych czasów, że na polu naukowym mogę wypowiadać różne, ambi- różne opinie, bo takie jest prawo nauki. Szukamy prawdy. Miała tą książkę, a skazała mnie na śmierć. Ministerstwo Oświaty taką książkę wydała. A mam papiery naukowca i to samodzielnego, które mi dało państwo polskie zgodnie z prawem. Na dwóch płaszczyznach zgwałcono moją wolność. Na płaszczyźnie słowa i na płaszczyźnie wiary, wolności sumienia. Dlatego muszę do was mówić te trudne słowa i bolesne. Oszukano was. Kościół nie stanął w prawdzie i nie posłuchał słów Jana Pawła drugiego. Każde gmeranie w, w embrionach, papież powiedział, kto grzebie w embrionach, jest przeklęty. Ci, co mordują aborcja, są przeklęci lekarze. Ci, co przyspieszają śmierć, czyli eutanazja, są przeklęci w oczach Boga. Za to jest piekło. Największe kary są na drugim brzegu za piąte przykazanie. Produkowanie ludzi bez dusz jest zbrodnią przeciwko Bogu. Nie mam tu na myśli klonowania, czyli robienie prototypu wiernego. To jest klonowanie. Rozumiecie? Czyli pan Adaś wita, drugi może chodzić po świecie. Kapujesz? Będzie tak samo się zachowywał, będzie taki sam. Pana Gerdzia, proszę, ja cię bardzo kocham z panem Łukaszkiem, ale wy się nie poddawajcie klonowaniu. Taka moja prośba, błagam was. Jeśli się poddacie, to się nie poddawać, wy się nie poddajcie klonowaniu.
Czy czynienia istot mieszanych z komórek ludzkich. To są hybrydy. W Niemczech, panie Gerdziu, już są wyhodowani pół chłopa i pół konia. Kapujesz? Dół z dołu konia, a góra chłop. To wszystko już jest. Pomyślcie teraz to, co jest na Ukrainie. Jest zgoda na hodowanie produktów ludzkich w, w chlewach, czy jak to się nazywa, w tunelach. To podpisał ich prezydent. Gotowe tunele produkcyjne. Kapujecie? Więc nie mam tu na myśli A. Klonowania, wyjaśniłem. Czynienia istot mieszanych, B. Z komórek. Nie mam tu tylko na myśli, mówi Bóg, klonowania, czy czynienia istot mieszanych z komórek ludzkich i zwierzęcych, hybrydy. To przepowiedziała Matka Boża w Lourdes w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Bernadetce. Napisz list do papieża. I tam było pięć punktów. To będą dowody na, dowody na to, że Lourdes jest prawdziwe. Ta mała wioska, Zapupie, będzie miastem. To był jeden. Drugi, jeden z kolejnych punktów było, pojawią się na ziemi hybrydy, byty człeko-zwierzęce. To jest ostatni punkt, który się dopełnił, bo wszystkie inne się już dopełniły. Tylko wy tego nie widzicie, a mam takich filozofów przy sobie, którzy mówią, jak ja nie zobaczę, to nie uwierzę. Chłopie, jak ty nie zobaczysz, no to ty później wiary nie masz. To nie, że jak zobaczyłeś, że uwierzyłeś, tylko ty jesteś racjonalista. Dla ciebie nie istnieje Bóg, tylko twój rozum. Nadążają państwo w myśleniu? Mam na myśli, mówi Bóg tu, nie tylko klonowanie i czynienie istot mieszanych z komórek ludzkich i zwierzęcych, ale także wszelkie sztuczne wytwarzanie istoty z komórek. Czy to jest, dzieci, in vitro? Sztuczne wytwarzanie ludzi z komórek. A poszli już bardzo daleko w gmyrania D N A. Wiecie, co stworzą? Bestie.
Są to wszystko działania bezbożne, mówi Bóg, którym się sprzeciwiam. Dlatego po tym wyroku codziennie się będę modlił, będę powtarzał przy okazaniu na głos od dzisiaj Maranata. I w podtekście niech się zacznie apokalipsa dla tej Sodomy i Gomory. Niech się zacznie apokalipsa dla tej Sodomy i Gomory. Ja powołałem ludzi do życia, mówi Pan, ja decyduję o jego, o, o życiu człowieka. Ja jestem mu ojcem nie tylko przez akt stworzenia, ale także przez akt usanowienia człowieka w moim Synu. To są, dzieci, dwa aspekty bardzo istotne. Akt stworzenia, a teraz z tym Kościół bardzo walczy, bo ruguje Jezusa Chrystusa z przestrzeni wiary. Pastor Franciszek jest mistrzem świata w zabijaniu Jezusa. Człowiek jest istotą świętą, bo poświęconą Bogu i nie ma prawa nikt dotykać sfer jego życia i dzieci śmierci. Wszyscy, którzy zajmują się in vitro, są to mordercy. To więcej niż hitlerowcy. In vitro to więcej niż Auschwitz-Birkenau. Bo ile tam jest śmierci płodu, które się nie udały. Biorą po to kilkanaście, żeby wybrać coś lepszego, co się udało. A reszta jest wszystko mordowane. Kościół popełnił błąd, bo nie poparł in vitro ze względu na y, wielość zabiegów. Rozumiecie? Nieudanych prób. A zapomniał, że Bóg przecież to nie poprze. Nie, Kościół katolicki nie rozumie, kto to jest Bóg Stworzyciel. Więc dzisiaj kazania mówię do biskupów, kardynałów i samego pastora. Oni nie wiedzą, kim jest Bóg, w którego wierzą, jakie ma prawa i czego od nas oczekuje. Człowiek jest istotą świętą. Dlatego, moi panowie, przy liturgii są rzeczy święte, gdzie nie wolno. A wy cały czas mówicie, że wolno. A publika wam klaszcze, no bo oni mają księża dobre chęci, oni chcą.
Chłopy, wiecie, jaka tu jest świętość? Wiecie, co to znaczy przystąpić do ołtarza pańskiego? Wy nie jesteście ubrani w szaty godowe. Macie zewnętrzne piękne, ale duchowe przygotowanie, wiedza, pustostan. Totalny pustostan. Człowiek jest istotą świętą. Dwa, poświęconą Bogu i nikt nie ma praw dotykać jego sfer życia i śmierci. Wiecie, co czeka tych wszystkich kapłanów i te wszystkie kobiety, które ukradły kapłanów Bogu? Zabrały ich na swoich mężów? Te, które naruszyły przestrzeń świętości i godności kapłaństwa? Co czeka nas, księży, któryśmy, któryśmy poruszyli te przestrzenie? Pozostaje nam gorliwość, ogień i pokuta, żeby zelżyć w naruszeniu tych, tych przestrzeni, które są Boga. To ja powołuję człowieka do istnienia, a nie technik laboratoryjny czy chcenie ojca i matki. To ja odbieram, mówi Bóg, mu ostatni dech. Zabijanie człowieka poprzez odbieranie mu prawa do życia, choćby z litości, jest zbrodnią i robienie sztucznego człowieka poprzez doświadczenia czysto medyczne poza moją stwórczą wolą jest również zbrodnią przeciwko ludzkości. Sąd w Norymberdze, panie Gerdziu, wybacz, ale nazwał hitleryzm zbrodnią przeciwko ludzkości. Komunizmu nie nazwali, bo on dalej trwa. Rozumiecie, boją się Chin. Komunizm była lala, ale kiedy już stłamsili biedne Niemcy, to nazwali, że komunizm jest zbrodnią przeciwko, znaczy hitleryzm przeciwko zbrodnią przeciwko ludzkości. Czyli Pan Bóg nam mówi, że in vitro to jest hitleryzm, bo mówi tak. Jest zbrodnią i robienie sztucznego człowieka przez doświadczenia czysto medyczne poza moją sferą stwórczą, wolą stwórczą jest również zbrodnią przeciwko ludzkości. Mamy na ziemi bis hitleryzm i nasi biskupi milczą.
W niedzielę w każdym, w każd- przez siedem dni w kościołach po, przez siedem niedziel powinny iść te kazania. Niech zamkną tą resztkę księży katolickich i kapłanów, ale wszystko milczy. Wczoraj spotkałem kolegę rocznikowego na cmentarzu, pytam się go, czy jesteś, jesteś księdzem? No bo ubrany jak, jak leśniczy. Tak, tak, Piotruś, trzymaj się. Ty jesteś jedyny, który jeszcze ratujesz Kościół. Jestem po tobie, trzymaj się. Ale ja sam też nie wytrzymam. Ty też wyjdź na ambonę, masz gotowe materiały i mów światu, kim jest in vitro. Cośmy zrobili z Bogą, z Bogiem. Jest zbrodnią i robienie sztucznego człowieka poprzez doświadczenia czysto medyczne, poza moją wolą stwórczą. A wola stwórcza to jest mężczyzna i kobieta. Narządy rodne kobiety i mężczyzny. Poza tym nie ma nic. Jest to świętość dana tobie po to, abyś poczuł w sobie potęgę Boga. Że przez twój akt miłości, akt miłości cielesny, powstaje człowiek. Powtarzam to zdanie, bo ono jest piorunujące. I robienie sztucznego człowieka poprzez doświadczenia czysto medyczne poza moją wolą stwórczą jest zbrodnią przeciwko ludzkości. Człowiek jest święty, bo stworzyłem go na mój obraz i podobieństwo. Obdarzyłem nieśmiertelną duszą i wolną wolę. Dzieci, miałem tu orędzie skończyć, ale minął już pół godziny. Musimy zjeść i o szesnastej znowu. Przesłuchajcie stare kazania przed dwoma laty na ten temat, a dzisiejsze to jest już inny ksiądz Piotr. Widzę całkowicie inaczej te teksty. Widzę, dzieci, ogromny dramat. Zaznaczam, nie występuję przeciwko żadnemu Kaziowi, ani przeciwko żadnej Stasi, która uległa tej metodzie. Zostaliście oszukani. Teraz macie prawo wystąpić wobec państwa, że dopuściło taką metodę. Macie prawo zaskarżyć biskupów, że was nie przestrzegali przed piekłem.
A wy atakujecie mnie, który chce uratować ten naród. Bo Polska zrobiła jeszcze, ma tylko tysiąc pięćset tych eksperymentów. Niemcy mają czterysta tysięcy. Powiedziałem panu Gerdziowi, to jest koniec. Goodbye Winnetou. Niemcy nie wytrzymają tej przestrzeni. Bo jak myślisz, jeśli poślubisz kogoś z probówki, to twoje dziecko otrzyma duszę? Zdajcie sobie, jaka jest sprawa, jaka jest lawina konsekwencji tych wszystkich rzeczy? Idę na ogłoszenia.